Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w tym dzikim zakątku. Dzikim, ale ujarzmionym. <laughs> Jest to piękny ogród. Chciałem dzisiaj pokazać Wam coś, co mnie napotkało. Mianowicie rój pszczeli sam przyleciał, zagnieździł się w ulu podstawionym. Niektórzy myślą, że to niemożliwe, ale jak człowiek chce, to jak najbardziej jest to możliwe. Jeszcze hucznie. Akurat pszczoły są już przeniesione do nowego ula, ponieważ ten stary był akurat tylko tymczasowy. W sensie jest to stary ul szafkowy, w którym wywaliłem po prostu przegrodę pomiędzy miodnią a, a, a gniazdem. Poprzybijałem listewki, tak żeby zmieściły się tam ramki wielkopolskie. Jest, jest to sześć ramek dokładnie z węzą było wsadzonych, które teraz zostały przełożone do, do korpusa wielkopolskiego. Jest trochę zadymy, że tak powiem, muszę to przygasić, bo <laughs> niestety nie miałem przy sobie podkurzacza. Ale siano dobrze zdało egzamin. Siano ma bardzo gęsty dym. Same oczy łzawią. Tu już są pszczoły przeniesione do korpusiku ładnie. Są dość widać spokojne pszczółki. One przyleciały tu jakieś trzy dni temu. Prawdopodobnie było to od niedzieli do, do środy, któryś dzień. Przyznam, że rój dość pokaźny, bo, bo chyba te wszystkie dziesięć ramek one obsiedną.
Ale bardzo spokojne pszczoły, nic, nic nie atakują. To jest ten stary ul. Jako przynętę pod daszkiem dałem stare resztki wosku, szybę, propolis, resztki starego miodu, tak żeby pszczoły miały coś wy, wy, wyniuchały, że tak powiem. <laughs> Jest jeszcze daszek, ul już zatkany. W środku to wyglądało mniej więcej tak, tylko na chwilę otworzę, żeby się tu nie, nie zleciały mi. Po prostu tu są listewki, były, były dwa pręty powieszone, ramki były po prostu postawione, wiadomo, pszczoły sobie same przylepiły, ale już dzika zabudowa była, była, już zaczynały budować na dziko. Trzy ramki, cztery były, były od, odbudowane, węzy, a resztę pszczoły już jechały na dziko. Co widać tutaj, już pyłek znosiły, nektar świeży. Teraz te pszczoły tu sobie posiedzą do jesieni spokojnie. Okolica jest bardzo fajna, dość urodzajna, że tak powiem. Szczególnie na wiosnę dużo wierzb, pola rzepaku w maju. Podobno gdzieś tu nieopodal jest yy, pole facelii. Ogólnie ten ogród jest też bardzo, bardzo obfity, jest tu bardzo dużo yy, żywokostu, yy, niecierpka himalajskiego, bardzo dużo, bardzo dużo, więc jak, oczywiście jako chwast występuje u nas. Siostra zadbała też o młode lipy, akacje. Bardzo obfita okolica. No i to właściwie tyle. Chciałem pokazać, jeszcze tu przykryję daszek troszeczkę takim prymitywnym, tymczasowym plastikiem, pleksą, żeby nie namokło. Damy na to kamień. I fajnie pszczoły, tu przykryjemy jeszcze daszkiem. Fajnie pszczoły się tu dzisiaj już zadomowią w tym nowym ulu. Pogoda jest wyśmienita. <laughs> Możliwe, że pszczoły same wybierają takie dzikie miejsca, już może mają też dość ludzkich, wiadomo, jak nie mają wejścia, to do komina wejdą. <laughs> Ale może same jednak wolą takie rejony bardziej dzikie, gdzie ludzie tak, tak nie ingerują, gdzie jest spokój, jest zieleń i, i, i przyroda daje sama sobie radę i to o wiele lepiej niż, niż człowiek by sobie mógł to wyobrazić nawet. Tam jest, jest gdzieś jeszcze Piorun, mój pies, wierny towarzysz. <clears throat> Piorun! Pioruno! O, już leci, leci. Tego misia muszę pokazać. No, chodź, Piorun. To jest piękny pies towarzyszący. Bardzo fajny pies. Tak. Taki impulsywny troszkę, ale, ale bardzo fajny pies. No i tym chciałem zakończyć ten program. To na razie.